Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na podsumowaniu już piątej edycji ogólnopolskiego konkursu Żołnierze Wyklęci – Bohaterowie Niezłomni. W tym roku blisko 800 prac zostało nadesłanych na konkurs z całego kraju. To jest bardzo dużo. To jest największy konkurs poświęcony żołnierzom wyklętym w Polsce. Dlatego tutaj co roku, dzięki wsparciu Urzędu do Spraw Kombatantów, zapraszamy laureatów po to, żeby spotkały się ze świadkami historii. Wczoraj mieliśmy spotkanie z dziećmi żołnierzy wyklętych i z weteranem Henrykiem Atemborskim i pokazujemy im miejsca pamięci tutaj na terenie Lublina i także na terenie Lubelszczyzny.
Wszystko jest nieważne, lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoję dziś u kresu moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój grób. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia.
Mama umarła, ja z więźniarkami 2 lata i 2 miesiące siedziałam w więzieniu. Powiem wam szczerze, chyba byłam bardzo dzielna, bo widzicie mnie całą i zdrową, prawda? Później moje życie to była tułaczka po domach dziecka. No i ten właśnie najbardziej krzywdzący dla nas dzieci żołnierzy wyklętych ból, że byłam izolowana od społeczeństwa jako dziecko bandytów.
Brat ojca zginął, został rozstrzelany na ulicy w roku 1943 w łapance ulicznej po prostu. Z kolei ze strony mamy babcia została wywieziona do sowieckich łagrów i stamtąd już nie wróciła. Dziadek zginął w Warszawie od bomby, od wybuchu bomby po prostu w jednej z kamienic, w której mieszkał, prawda?
Czyli proszę sobie wyobrazić, ja mam miesiąc, kiedy ojca aresztowano, potem długie 2 lata ojca nie widzę. Także w czasie całego tego mojego życiorysu, bardzo wczesnego dzieciństwa, nie miałem kontaktu z Antonim.
W roku 1943 sąd doraźny w Krakowie skazuje go na karę śmierci, jego przyjaciela również, pozostałych członków na dożywocie to dostała moja ciotka, nie przeżywa Oświęcimia, i pozostali 1,5 roku więzienia.
Nie wolno było nikomu powiedzieć. Słuchajcie, to jest największy właśnie ból, bo człowiek się czuł tym człowiekiem walczącym o ojczyznę, przelewającym krew. Był gotów poświęcić życie. A tu musi milczeć, nic nie gadać, cicho, sza.
To jest ściana, która była wewnątrz celi. Później zmieniono organizację i stała się ścianą na korytarzu. Boże, daj przetrwać. Powstań Polsko, rwij kajdany. W takich warunkach byli przetrzymywani bohaterowie podziemia niepodległościowego.
Szanowni Państwo, uprzejmie proszę o uwagę, zostaną odczytane decyzje o nadaniu medali Pro Patria i Pro Memoria. W uznaniu szczególnych zasług w kultywowaniu pamięci o walce o niepodległość ojczyzny szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych na wniosek Zarządu Głównego Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych decyzją nr 730 z dnia 29 marca 2016 roku uhonorował medalami Pro Patria. Gimnazjum nr 9 imienia cichociemnego majora Hieronima Dekutowskiego, pseudonim Zapora w Lublinie. Gimnazjum nr 19 imienia Józefa Czechowicza w Lublinie.
Na początku lat 90. wieszczono, że historia się skończyła. Fukuyama twierdził, że nastąpił koniec historii, że już teraz będzie wszystko inaczej, że trzeba zapomnieć o tradycji państw narodowych, że będziemy jako ludność, ludzkość jedną wielką, globalną wioską, nie będzie narodów, następuje koniec historii. Ale to nieprawda. Historia trwa i historia Polski wymaga, i na szczęście dzieje się to przez ostatnie lata, bardzo gruntownego przypominania, szczególnie wśród młodego pokolenia.
Bez pamięci, bezpowrotnie zapominamy o wielkich tego świata.
To właśnie pamięć ma taką moc, że w nawiązaniu do naszej przeszłości możemy być dumni z dokonań teraźniejszości oraz z przyszłości.
By wytyczać drogę przyszłą, trzeba wiedzieć, skąd się wyszło. A wyszliśmy, proszę Państwa, do tej wolności, którą mamy, od żołnierzy wyklętych. Od tego punktu, który był punktem zerowym do dalszej historii.
Wiem, że na konkurs wpłynęła ogromna ilość prac, co może świadczyć o tym, że zainteresowanie tematem jest duże. Mam nadzieję, że to nie było jednorazowe spotkanie z historią, że nagrody, które Państwo w tym konkursie otrzymacie, będą zachętą do tego, żeby historię zgłębiać, żeby poznawać ją i żeby cieszyć się efektami tej historii, czy tego, co wydarzyło się lata temu, a jakie przyniosło plony.
Koni cienie poprzez góry, lasy i pola. Niejednemu wyrwie się westchnienie, idą naprzód, taka ich dola. Idą wciąż naprzód, bo taki ich los i ani żal, ani tęsknota. Z tej drogi zawrócić nie zdoła ich nic, bo to jest zapory piechota. Z tej drogi zawrócić nie zdoła ich nic, bo to jest zapory piechota. A gdy księżyc wyjdzie spoza chmury i nastanie cicha, piękna noc, do leśnej piechoty ciągną sznury, widać wtedy siłę ich i moc. Choć twardą im była germańska dłoń, do boju ich parła ochota. I zawsze zwycięstwo.